Także witam was w kolejnym odcinku. Wiem, że wiele osób może teraz się zastanawiać, o co chodzi, dlaczego widzimy materiał, który ma już kilka miesięcy, bo jak już zdążyliście się domyślić, albo jeszcze, co po niektórzy nie zdążyli się domyślić, film, który aktualnie zobaczycie i kolejny film, będą to łącznie dwa z właśnie tego pobytu w Gdańsku. To są filmy, które zostały nagrane już jakiś czas temu, ale odkopałem ten cały materiał na swoim dysku. Obejrzałem to wszystko, wyrzuciłem bardzo dużo, bo kilkadziesiąt różnych filmów, które moim zdaniem nie nadawały się do montażu i do po prostu tego, żeby ujrzało światło dzienne, ale znalazłem dużo, sporo fajnych filmów, które rzeczywiście gdzieś były śmieszne i wraz z moim montażystą stwierdziliśmy, że można też z tego zmontować co najmniej dwa filmy. Znaczy ja byłem za tym, żeby zmontować dwa filmy, więc nie wiem, czy wyjdą dwa filmy, czy trzy, bo Patryk mówi, że on nawet trzy filmy z tego może zmontować, więc zobaczymy. Ja was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Oczywiście zostawiajcie łapy w górę, bo każda jedna łapka to jest jeden grosz w całej akcji charytatywnej, a mamy już naprawdę zgromadzoną mega wysoką kwotę pieniędzy i sam jestem w szoku, ale no oczywiście połączyliśmy też to wszystko z live'em charytatywnym, który bardzo dużo dał. No i oczywiście zapraszam na swojego Instagrama i na Twitcha, na którym właśnie odbywają się takie live'y i jeszcze inne grubsze tego typu rzeczy. Także ja was zapraszam do oglądania, zostawiajcie łapy w górę i udostępniajcie filmy.
Kurwa, oni tam są.
Gdzie?
No, kurwa tam.
Nie wystawiaj tego obiektu. Powiem wam, że dawno się tak nie stresowałam czymś jak teraz. Serio, tak mi serce wali, Filip.
Siema. Cześć.
Siema.
Cześć. Najlepsza reakcja. Cześć, Bobby. Po co my to nagrywamy?
Nie wiem, bez sensu.
Co? Jak to wygląda?
No co, no śpią u ciebie, u Ilonki. A jutro wbija Alex z Kubolem.
Co? Ja pierdolę.
Spierdalaj. Haha. <laughs> No i jak się cieszy, że przyjechał Gruszek? Bo wiecie.
Tak.
Cieszysz się czy nie chociaż?
No cieszę się, no ale nie mam humoru, no.
No dzięki, że się cieszysz. Kurde, stresuję się.
Może muzyczki chcesz posłuchać?
No to nagłośnienie mówisz, że dobre, to możesz mi puścić.
Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło.
Fajnie bas tak chodzi.
Gdańska Fundacja. Zajebiste.
Smacznego, Aleksander.
Dzięki.
Naprawdę go podziwiam.
Co jesz?
Sałatkę. Z 200 kalorii, bo te chlebki już odjęły trochę.
Odjęły ci chleb, okej, rozumiem.
Ale fake info to jest taksówka!
Nie zwijaj!
Se ktoś Ubera kurwa zamówił, nie? Ja pierdolę.
Pompiarze! Pompiarze przyjechali na...
Ja pierdolę.
Przyjebałem w dzika.
Kto?
Sławek. Co jest?
Sławek przypierdolił dzika podobno.
No.
To wyjebane w tą rafinerię, jedźmy do niego.
No, zawracamy, pisz do nich. A wiesz, że my mogliśmy w niego przyjechać, bo Sławek jechał za nami, czyli ten dzik musiał wyjść za nami, czaisz?
Kurwa!
Sławek! Opowiadaj, co się stało!
Ja pierdolę, jadę!
Sławek będzie sławny teraz.
Wyszedł mi dzik, kurwa!
Ja pierdzielę! Patrzcie to!
Ale nic nie pękło, nie?
Dobra, stary, ale jak ty jechałeś za nami.
No, dosłownie za tobą wyszedł, nagle.
Duży skurwysyn był?
Nie, taki mały dość.
A, to mały dziczek.
Kurwa, kawa mi są bez tej blachy to git wygląda.
Pompiarze jadą! Grucha! Jadą pompiarze do nich!
Jest! Powkurwiamy pompiarzy!
Nie, to na razie dzik wkurwił.
Dzik skurwysyn!
Uszkodzenia są tutaj! Pan zderzak odmówił posłuszeństwa.
Nie, tutaj chyba to już było.
Nie zdążył zderzak, chociaż zderza się od...
Ile jechaliśmy?
Trochę się wygięła.
Gdzie idziemy, Olek?
Na chatę.
Jakie plany?
Która jest godzina?
Północ dopiero, pierwsza w sensie.
Kurwa, to jeszcze wcześnie. Yaris.
Ilona jeszcze nie wie. Przyjeżdżają tu dwóch bossów.
To apartamenty za pieniądze z przemytu.
Tak.
Pagnali, leć. Człowieku, ale my jesteśmy klasa. Klasa, goście.
Tak trochę zimno, nie powiem.
No, tak troszeczkę tutaj zimno.
Chodź do ochroniarza zadzwonimy.
Fajnie.
Powiem, że chciałbym zjeść, czy jest tu jadalnia. Chodź.
Nie.
Dobry? Tutaj jest jadalnia? Bo tam powiedzieli nam, że tutaj będzie jadalnia. Pani z Chińczyka.
To powiedz pani z Chińczyka, że jest
A, no dobra, sorry.
Nie ma jadalni. Nie wolno jeść.
No, powiedział, że tutaj możemy zjeść.
Gdzie?
Tutaj, u pana. A, dobra, to sorry.
On zapukał do budki z ochroniarzami i do niego kurwa mówi, że pani z Chińczyka powiedział, że tu jest jadalnia i że można zjeść. A on mówi, że tu nie ma żadnej jadalni. Że...
A ja mówię, że jest jadalnia.
Generalnie, co powiemy? Że jest super.
Idziemy do Hajdusa.
Jedziemy do Hajdusa odwiedzić go na gorącym Subwayu.
Banger.
Jest banger, jest banger.
King!
Daj mi łyka.
Dobrze. Widzimy się na miejscu.
A masz. Ale wariato.
Cześć! Siema. Proszę się tu dla ciebie.
O.
Siema.
Maciek.
Filip.
To co, kawusia?
Uwaga! Smacznej kawusi, jebać kapusi.
Kizo, mam dresik w królika Bugsa. I właśnie idziemy po wodę Six Nine'a.
Zieloną wodę, idziemy po pizzy.
Nie ma tutaj tej wody.
Jest na pewno, chodźmy.
Serio?
No strasznie.
Lubię cię, ale
Chcesz jajko połknąć?
Słyszeliście?
Jak połkniesz całe jajko, dam ci 100 zł.
Lubi mnie, ale pierdolę głupoty.
Ej, dam ci surowe jajko? Też mam tak.
Jezus, no nie pierdol już, skończ.
Dobrze ci powiedział.
Słucham?
Jakiegoś łososia chciała, żebym zrobił.
No to ja spytam mamę, co to twoje, jakie przyprawa ona zawsze daje.
Łososia to możesz jej wpędzić do twarzy.
No to se... No to...
Nie, nieważne, nie komentuj, nie komentuj.
Teraz nie ma tej wody, no będziesz chodził tak dookoła cały czas.
Tak? I zaraz idę po lody ekipy, mnie nie denerwuj w tej chwili.
Ale nie będzie tej wody tutaj, czego ty nie rozumiesz?
Jeszcze muszę wziąć kolę.
Ale jaką? Zero? Pokaż, pokaż.
Nie no, Oszon.
Ja.
Trele morele. I rozstrzelę mu tym szamponem w dupę. Ale jest Perrier.
Ale jest woda Sentino, jest woda Sentino.
Perrier.
Jaką wodę pijesz? Jaką wodę pijesz?
Ty.
Woda Sentino.
Perrier. Jest.
No tak, ale Perrier płynie z 6ix9ine, ten Perrier.
Mam trele morele. Kupiłem, kiedyś wam opowiem historię. Kupiłem wodę Fiji, największą jaka była za 15 zł. Wypiłem ją, wziął Czarek tą butelkę i przelewał sobie normalną cisowiankę, żeby na streamie pić z butelki Fiji.
Woda 69 i zaraz jedziemy po lody ekipy.
Pełne w porównaniu do mózgu u niektórych osób.
Przejdźmy dalej.
Ja chciałbym Polaci coś powiedzieć.
Co?
Przepraszam cię.
To był prank!
No nie!
Żadne kurwa, przepraszam. Nie ma miękkiej gry. Nie ma miękkiej gry. Nie ma lodów ekipy?
Nie ma.
Znacie Nestera?
Nie.
No, to nie znam cię. Pięć sóweczek leży na stole, że tak powiem. Czas się pożegnać z wesołym składem.